Witajcie kochani bardzo serdecznie. Jesteśmy w gminie Aleksandrów Łódzki, a konkretnie w Rąbieniu i zabierzemy Was w niezapomnianą historię, a jaką, to za chwilę się o tym przekonacie. Na razie zabieramy Was do kampera. Chodźcie z nami.
Cześć, z tej strony Andrea i Kacper, czyli Spakowani w drogę. Wyruszyliśmy w roczną podróż i dojechaliśmy naszym campervanem na Półwysep Arabski. Cieszymy się, że jesteś tutaj razem z nami i zapraszamy Cię do kolejnego odcinka naszej przygody.
Witajcie kochani, są tacy ludzie, którzy zamiast marzyć o podróżach, po prostu je realizują i spełniają marzenia. Witam Was serdecznie.
Witamy.
Cześć.
Andrea i Kacper, witam serdecznie.
Cześć.
No, chciałbym przede wszystkim zapytać, skąd wzięła się pasja do realizacji marzeń, bo śmiało trzeba przyznać, że to są marzenia, które można spełniać, podróżując po całym świecie. Jak to się zaczęło?
To chyba zaczęło się tak naprawdę ode mnie, bo to ja jestem tą osobą, która jednak tutaj popycha do podróży. To była, to było takie moje wielkie marzenie, tak mi się wydaje. Kacper po prostu też dołączył w pewnym momencie i stwierdził, że chce podróżować razem ze mną. Kacper też zawsze mówi, że to w sumie był zawsze mój pomysł, prawda?
Tak, ale generalnie to
Jeszcze się nie znaliście? Czy się już znaliście?
Znaliśmy się.
znaliśmy się, tak, ale od zawsze y, tak naprawdę w naszym związku podróżowaliśmy na kemping z namiotem, także taki
Znaliście się.
Tak, dużo...
styl podróżowania towarzyszył nam od zawsze, a tak naprawdę później stwierdziliśmy, zobaczyliśmy gdzieś też w internecie, że jest to fajna opcja na zwiedzanie świata kamperem.
Tak, i zaczęliśmy od małego samochodu, bo dzisiaj znajdujemy się w naszym kamperze, w którym przemierzaliśmy świat, a dwa lata temu wyjechaliśmy też na pięć miesięcy, ale zupełnie innym samochodem, dużo mniejszym, więc też byliśmy w stanie wyczuć sobie, czego nam potrzeba i jaka ta podróż, w którą stronę i jakiej wielkości samochód, jak ta podróż miałaby po prostu wyglądać.
I rok w kamperze spędziliście.
Mhm.
Tak.
Jaka to była podróż? Gdzie ta podróż? No i przede wszystkim jak tutaj się żyło, funkcjonowało? Bo cały czas byliście tak naprawdę w podróży, ale no musieliście też żyć w tym kamperze.
Tak.
Tak.
Jak to wyglądało?
Ogólnie przejechaliśmy łącznie czterdzieści cztery tysiące kilometrów i krajem, do którego zamierzaliśmy dojechać, który znajdował się najdalej na naszej liście, był Oman.
Mhm.
Tak jest. I przejechaliśmy między innymi przez Turcję i to właśnie od Turcji nasza przygoda tak naprawdę się zaczęła i tam polubiliśmy się z krajami muzułmańskimi trzy lata temu i stwierdziliśmy, że w tamtę stronę będziemy drugi raz podróżować i pojedziemy jeszcze dalej, żeby poznać tą kulturę jeszcze bardziej i bardziej się wgłębić w ten, w ten klimat arabski.
No właśnie, może poruszymy tutaj arabską gościnność, co jest takiego ciekawego, co Was zaskoczyło, co Was przerażało może też.
Tak. Przerażało? Tak. Trzeba powiedzieć o tym, że nas na początku ta podróż przerażała, bo musieliśmy wyjść z tej strefy komfortu i żeby dojechać do Omanu, no to trzeba przejechać przez jeszcze parę innych krajów, które są po drodze. No i takim, nazwijmy to newralgicznym krajem był Irak, który znajduje się przy granicy z Turcją. I był to kraj, którego się trochę obawialiśmy, nie bez powodu, no bo też wiemy, jaka jest historia tego kraju.
W mediach też dużo jest opowiadane.
Jesteśmy bombardowani wiadomościami i tego się obawialiśmy. Mm,
Ale była odwaga.
tak.
Tak, ale na początku tak trochę się obawialiśmy.
<laughs> Początki były trudne.
Sami nie wiemy do końca czego, jednak no wiadomo, też i emocje, i pewna może wrażliwość, nie wiem.
Musieliśmy się przyzwyczaić do warunków, jakie tam panują.
Tak, po dwóch dniach pobytu w Iraku nie było już problemu, po prostu przy, przyzwyczailiśmy się do też tej kultury arabskiej, bo warto wspomnieć o tym, że Arabowie są bardziej otwarci niż Europejczycy. Oni dużo się uśmiechają, dużo machają, są y, bardzo weseli. Od, tak,
Ekspresyjni też bardzo.
Czyli ten kontakt z lokalnymi mieszkańcami, można powiedzieć, że na wysokim poziomie, tak?
On był na poziomie wyższym niż sobie wyobrażaliśmy i takie zderzenie z tą gościnnością dwieście procent było tak naprawdę w Arabii Saudyjskiej na początku, tak.
od razu.
Kiedy spotykaliśmy ludzi na ulicy i oni zapraszali nas po prostu do swojego domu, dawali nam jedzenie, troszczyli się o nas.
Za,
No to było coś, czego w ogóle nie doświadczyliśmy do tej pory.
zawsze pytali, czy mamy co jeść, czy nie brakuje nam wody, czy czegoś nie potrzebujemy. Zawsze każde spotkanie z każdym Arabem kończyło się pytaniem, czy, czy wszystko u nas w porządku i czy nie potrzebujemy pomocy. Więc to było coś kompletnie nowego dla nas i no, byliśmy w szoku, w ogromnym szoku.
Zdjęcia sobie z Wami robili.
Tak, mnóstwo zdjęć.
Bardzo dużo zdjęć.
<laughs> Z turystami z Polski.
Tak, dla nich to też była atrakcja, bo oni też nie mogą za bardzo podróżować.
Tak, tak.
Znaczy, zależy też od kraju, ale w takim Iraku Irakijczycy mają najgorszy paszport na świecie i oni nie mogą podróżować, więc my dla nich też byliśmy podróżą i to też było w pewien sposób piękne.
A jeżeli chodzi o takie negatywne emocje związane z tym krajem, coś Was dotknęło, coś właściwie możemy tutaj widzom przekazać, czego nie robić tak naprawdę tam, żeby czuć się bezpiecznie.
Irak był takim najtrudniejszym krajem, który cały czas jest naznaczony jakimś, powiedzmy, drobnym em, Procentem ryzyka, bo w momencie, kiedy wjechaliśmy do Kuwejtu, tam czuliśmy się już jakby w stu procentach bezpiecznie. Irak jest jaki jest, ale jeśli trzymamy się odpowiednich reguł i podróżujemy mądrze, nic nie powinno się stać. My przede wszystkim planowaliśmy naszą trasę każdego dnia, zatrzymywaliśmy się na noc na strzeżonych parkingach, nie jeździliśmy po nocy.
Nie nocowaliśmy na dziko w Iraku też, to jest taka ważna kwestia i nie jeździliśmy nocą, bo jednak tam też jest dużo wojska, oni wiadomo pilnują, żeby nam się nic nie stało.
Um, tak.
Zawsze zwracali uwagę na to, że przyjeżdżają turyści, nas zatrzymywali, sprawdzali nasze paszporty, kontrolowali nasz każdy krok, ale mimo wszystko jednak takie podstawowe podejście i dwie najważniejsze zasady to nie jeździć nocą i nocować w sprawdzonych miejscach. Zaś następne części Półwyspu Arabskiego to tam jest kompletna wolność. Można nocować na dziko wszędzie, wszędzie czuliśmy się bezpiecznie. Wydaje mi się, że nigdzie nie czuliśmy się tak bezpiecznie jak na Półwyspie Arabskim. Tak jak się słyszy dużo historii o Włoszech czy o Hiszpanii, że okradają kampery na przykład, no to tam potrafiliśmy zostawić otwarty samochód i w ogóle się nie przejmować, więc no ta różnica tutaj jest, jest spora.
Czy spotykaliście turystów z innych krajów? Bo wy na pewno budziliście zainteresowanie. Wjeżdża pomarańczowy kamper.
Mhm. Tak.
To już budzi sensację wśród pewnie mieszkańców z Polski jeszcze.
Tak.
Także mm, też inni turyści z innych krajów też byli tam, mijaliście się?
Dużo turystów spotkaliśmy w Omanie i bardzo dużo Polaków, którzy przylecieli samolotem na przykład, ale takich wehikułów jak nasz to mijaliśmy też sporo, nie tak dużo jak w Europie, ale jednak te samochody gdzieś tam się pojawiały.
Mhm.
Z Polski poznaliśmy tylko jedną ekipę, tak.
Jedną parę.
Ale, ale dużo ludzi podróżuje w tam.
No proszę, to tak miło spotkać Polaków.
Tak, w Omanie.
Tak, tak.
<laughs> Więc
Bardzo wesoło. Chciałbym poruszyć jeszcze ten rok w kamperze. Co było największym tak naprawdę wyzwaniem? Co takiego budziło ten taki może niepokój, ale też troszkę szczęścia, bo, bo jakby zaplanowanie takiego wyjazdu też budzi pozytywne emocje, zwłaszcza przede wszystkim pozytywne emocje. Ale co było takim wyzwaniem największym?
Mhm.
dużo ludzi się zastanawia, jak można sobie poradzić przez trzysta sześćdziesiąt pięć dni, dwadzieścia cztery, dwadzieścia cztery godziny na dobę z jedną osobą na tak małej przestrzeni. Okazuje się, że się da, się nie pozabijaliśmy, wróciliśmy bezpiecznie do domu. Więc wydaje mi się, że to może być dla niektórych wyzwaniem. Warto wspomnieć o tym, że w kamperze, pomimo tego, że przestrzeń jest naprawdę bardzo mała w środku, to ogród jest nieskończony. I jeżeli potrzebujesz czasu dla siebie, wystarczy wyjść i po prostu tak zwane quality time, swój czas znaleźć i ten czas spędzić tak, jak ci się podoba, z jedną osobą lub z inną osobą. Także To może być wyzwaniem, ale wydaje mi się, że, że sobie poradziliśmy wzorowo.
Tak.
Nie pokłóciliście się.
To znaczy
Nie.
Chociaż...
kłóciliśmy się dużo razy, no to, to w każdym związku się kłócimy.
Ale szybka zgoda nastąpiła.
<laughs> Tak.
Tak, nie, my w ogóle nie mieliśmy z tym problemu. Jak sobie tak porównujemy, to dużo mniej się kłóciliśmy niż na przykład, nie wiem, w mieszkaniu, w takim normalnym życiu.
Tak. Tak, ale też to też jest ciekawe, bo zaczęliśmy rozmawiać na tematy, na które nie rozmawialiśmy w domu, bo często się obracało wszystko wokół tylko pracy, albo obowiązków, albo zakupów, a tu jednak nagle zaczęliśmy rozmawiać na tematy, których wcześniej nigdy nie poruszaliśmy i to też jest piękne, to w podróżach też jest piękne.
Bo też mieliśmy na to czas, to też trzeba przyznać, że nasza głowa nie była cały czas zajęta pracą, ósma, szesnasta, tylko no mieliśmy ten czas na przemyślenia też.
Tak.
A jak to połączyć właśnie pracę z takimi wycieczkami?
My wzięliśmy urlop bezpłatny. Dogadaliśmy się w naszych pracach i po prostu wzięliśmy urlop bezpłatny na rok.
Tak.
Jeśli chodzi jeszcze o cięższe momenty, dla mnie osobiście, dla Andrei trochę mniej, ale przez te parę miesięcy na Półwyspie Arabskim doskwierał mi trochę brak zieleni, brak, brak e, lasów i wysokie temperatury, bo w kwietniu w Arabii Saudyjskiej mieliśmy już czterdzieści pięć stopni w ciągu dnia i po trzydzieści pięć stopni w nocy.
Mhm.
Więc w kamperze bez klimatyzacji w strefie do spania, bo z przodu mamy klimatyzację w trakcie jazdy, ale podczas spania z brakiem klimatyzacji jest naprawdę ciężko, dlatego też musieliśmy odpuścić trochę miejsc, które chcieliśmy zobaczyć i powiedzmy skrócić
No tak.
Tak.
Jeszcze tam zdążycie wrócić.
trochę tą naszą trasę.
Tak, mamy nadzieję.
Takie są, tak, takie są plany.
<laughs>
Może kiedyś na pewno chcielibyśmy do Arabii Saudyjskiej jeszcze wrócić.
A skąd wziął się pomysł, żeby znaleźć się w miejscach związanych z rajdem Dakar?
To był zupełny przypadek, tak naprawdę.
Ale ten rajd trwał?
Tak, ten rajd jest e, organizowany w Arabii Saudyjskiej i byliśmy w Arabii Saudyjskiej i ja rozmawiałem z tatą i tata mi powiedział, że akurat w tym terminie jest Dakar. No i sprawdziłem, gdzie ten Dakar się odbywa, bo to jest tak, że ten rajd trwa powiedzmy chyba tydzień, nie wiem dokładnie ile, ale te samochody, motocykle i inne mm, wehikuły przemieszczają się codziennie. I akurat e, ostatni odcinek tego rajdu był dosłownie na jednej drodze, która prowadzi przez pustynię, na naszej drodze. Po prostu tamtędy jechaliśmy, więc to był super zbieg
Tak.
Czyli, czyli dołączyliście do wyścigu, tak?
okoliczności.
Budziliście sensację, że tu kamper nagle wjeżdża.
Tak. Nie aż tak, bo tych wehikułów kamperowych było trochę więcej.
Tak.
Byliśmy, co ciekawe, jedynym samochodem bez cztery na cztery na pustyni, bo wszystkie inne kampery były jednak terenowo przygotowane do tego, żeby podróżować po tej pustyni. Ale wjechaliśmy na tą pustynię i faktycznie rajdówki przyjeżdżały dosłownie po wydmach na, naprzeciwko
Robi wrażenie.
Spędziliśmy tam tydzień łącznie.
kampera. Tak, no to było super doświadczenie i super przygoda, bo też się nie spodziewaliśmy tego, że, że coś takiego nas spotka w tej podróży.
Tak.
Jakie są wasze osobiste refleksje? Może za chwilę do tego przejdziemy, natomiast jeszcze chciałbym tylko zapytać się o takie niebezpieczeństwa, które was spotkały Najbardziej może coś niebezpiecznego jakby opowiedzieć i...
Mhm. Raz byśmy utopili kampera w Omanie.
Tak, faktycznie.
Tak?
No, zdarzyło nam się.
Ale to nie zaciągnęliście ręcznego?
Przez przy... Nie, nie.
Nie, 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 nie. E,
Przypływy i odpływy nas zaskoczyły, bo człowiek też nie jest świadomy w Europie tak bardzo takich
O, proszę bardzo.
tak.
rzeczy i tutaj zawsze uważaliśmy i zawsze zwracaliśmy uwagę, czy piasek nie jest mokry. I faktycznie wjechaliśmy w takie miejsce, gdzie piasek nie był mokry, ale jednak o godzinie dwudziestej trzeciej oglądaliśmy sobie serial i tak Kacper wychodzi i wraca dosłownie po trzech sekundach i krzyczy: Andrea, uciekamy, tu jest woda.
No ja... W...
I faktycznie wychodzę.
To dobrze, że wyjechaliście.
Tak, Andrea myślała...
Udało nam się,
Andrea myślała, że robię sobie jaja po prostu, bo ja wyszedłem i coś zaczyna szumieć po prostu. I patrzę i w moją stronę płynie rzeka.
że
Więc z czołówką jeszcze biegałem po prostu dookoła, żeby zobaczyć, gdzie jest jakby trochę suchej przestrzeni, żeby stamtąd wyjechać. No ale nie było. No i woda tak sięgała powiedzmy pod kolano, więc mieliśmy dwie opcje, albo liczyć, że nas jakoś mocno nie zaleje, albo po prostu uciekać, bo przed nami była jeszcze taka wydma, na którą
no było, już głęboko było.
Mhm.
moglibyśmy wjechać. No ale stwierdziliśmy, że po prostu uciekamy. Spakowaliśmy się jak zwykle, spakowanie całego kampera i przygotowanie do jazdy trwa załóżmy te dziesięć piętnaście minut, tak?
Mhm.
Zrobiliśmy to w trzy minuty i ruszyliśmy przez tą wodę.
Tak.
Na szczęście się nie zakopaliśmy, na pełnym gazie przejechaliśmy i udało się stamtąd uciec, ale było,
Ale to było stresujące, tak.
No, minuta później mogłoby być gorzej.
było nerwowo. Nikogo nie było dookoła i no,
No.
Czyli byłby pływający kamper z Polski.
Tak, bo <laughs> no, w oceanie bylibyśmy w wiadomościach na pewno.
wtedy byśmy byli pewnie. <laughs> Tak. No.
No dobrze, chciałbym zapytać jeszcze, gdzie podróżowaliście, w jakich krajach byliście, oprócz tej takiej długiej podróży?
To pani logistyk, ja jestem kierowca busa, także... <laughs>
Ale zmieniacie się podczas podróży, czy?
Nie, w ogóle nie, ani razu się nie zmieniliśmy.
Właśnie jak wielokrotnie Kacprowi proponowałam, że go zamienię, bo niejednokrotnie byłeś zmęczony też, ale jakoś tak, nie wiem, nigdy nie wyszło, żebym... A mogę prowadzić, bo mam prawo jazdy.
Tak, Andrea jest dobrym kierowcą, ale ja jakoś tak czułem połączenie z tym Fiatem Ducato, że nie chciałem odpuścić. <laughs>
Każdy ma swoje obowiązki, ja za to tutaj za logistykę odpowiadam.
Tak.
I prócz tego, że te, teraz wyjechaliśmy na ten rok, to wcześniej o dziwo nie udało nam się podróżować po żadnych innych kontynentach, byliśmy tylko w Europie i to samolotem.
Mhm.
A z poprzednim kamperkiem, tym malutkim, dojechaliśmy tylko do Gruzji, tu przez Turcję. I w sumie spędziliśmy dwa miesiące w Turcji i Turcja była takim naszym pierwszym, pierwszymi drzwiami, które otworzyły nam jakby oczy też i spowodowały, że wybraliśmy się jeszcze dalej. A w tej podróży, jadąc przez Arabię Saudyjską, dojechaliśmy też yy, właśnie do Omanu.
Spaliśmy w kamperze w centrum Dubaju z widokiem na Burj Khalifa na przykład. Byliśmy również w Katarze, w Bahrajnie, gdzie spędziliśmy cały tydzień na wyścigu Formuły jeden.
Tak.
No proszę bardzo, jak fajnie.
Także no, dużo się działo. Później byliśmy jeszcze w Gruzji i w Armenii, także wycisnęliśmy z tego roku maksymalnie, ale jednocześnie też nie spinając się aż tak, żeby, żeby też nie odpoczywać, no bo to jednak były wakacje mimo wszystko.
Tutaj rodzą się cały czas kolejne pytania w głowie tak naprawdę. Już mi się pojawiło, czy ten kamper was nie zawiódł tak naprawdę. Czy mieliście jakieś problemy na trasie?
Nie, to znaczy raz nas zawiódł, ale uważam, że no naprawdę to jest poczciwe aucisko i nas nie zawiodło.
Czyli pole, polecacie Fiata Ducato.
Polec-, polecam ten samochód, nawet, e, bez napędu cztery na cztery, jeśli zamontujemy odpowiednie opony, jest bardzo dzielny. W Omanie wjeżdżaliśmy naprawdę pod takie stromizny, że no brakowało mi już jedynki, ale kamper po prostu jechał. Jedyną awarię mieliśmy tuż w drodze powrotnej, jak wyjeżdżaliśmy z Iraku i wjechaliśmy do Turcji, to padły nam wtryski, ale w Turcji jest tyle warsztatów samochodowych wszędzie i taka też dostępność do części, że nie było problemu. Mi te trys-, wtryski padły i dosłownie zjechałem na prawo i zobaczyłem, o, warsztat samochodowy.
Warsztat.
I od razu Turcy, oni są bardzo gościnni, wybiegli, zaczęli po prostu sprawdzać, mieli części, dali nam
Postawili diagnozę.
No super.
herbatkę, naprawili i tak naprawdę za parę godzin mogliśmy jechać dalej.
Odebrać samochód, tak.
Nie, no pięknie. No skoro on uciekł z tej wody, <laughs> to musi być wytrzymały.
Ale tak, <laughs> no.
Tak.
To na koniec chciałbym zapytać o media społecznościowe, o Facebook, Instagram.
Mhm.
Możemy Was znaleźć na Instagramie i na Facebooku. Umieszczacie filmy, pokazujecie to, co zwiedzacie.
Mhm.
No i chyba to jest też piękne. Piękne, że się dzielicie tym wszystkim.
Tak, no w tej podróży dużo skupiliśmy się na tym, żeby pokazywać te wszystkie nasze przygody, bo wydawa- wydaje nam się, że jest to całkiem ciekawe i ta nasza społeczność instagramowa naprawdę tutaj urosła. Odpaliliśmy też YouTube'a e, podczas naszej podróży, więc też się uczymy, próbujemy te filmy montować i składać. Idzie nam to chyba coraz lepiej, także
Tak, widać progres. Jak sobie odpalicie pierwsze filmiki na YouTubie i ostatnie, no to jest...
i jest dużo.
<laughs> Ale to jest proces nauki.
Spakowani w drogę wpisujemy na Instagramie i na Facebooku i na YouTubie.
Tak, spakowani w drogę.
Tak jest, spakowanie w drogę. Zapraszamy Was bardzo serdecznie i pamiętajcie o tym, żeby nie wierzyć we wszystko, co widzicie na Instagramie i na social mediach, bo nie zawsze wszystko jest prawdą. Pamiętajmy też o tym, że influencerzy pokazują przepiękne obrazki przepięknych miejsc, a faktycznie te miejsca mogą być przepiękne, ale są obarczone też bardzo długą drogą, do której trzeba było dotrzeć w pewien sposób. Także warto o tym wspominać i staram się na tych naszych social mediach pokazywać Wam prawdę, pokazywać to, jak ta podróż faktycznie przebiegała i z jakimi problemami musieliśmy się mierzyć.
Czyli kończąc już naszą rozmowę, no warto zachęcić widzów, żeby podróżowali, Niekoniecznie kamperem, ale żeby po prostu zwiedzali świat i podróżowali, bo można wiele dobrego pozyskać.
Oczywiście, to nie trzeba od razu jechać gdzieś daleko. Po prostu uważamy, że podróżowanie kształci i tak, tak.
Weekend w lesie wystarczy, żeby pobudzić swoją wrażliwość.
I naprawdę zmienia się perspektywa diametralnie, jak no, podróżuje się po innych krajach i poznaje się ludzi, rozmawia z nimi przede wszystkim, to człowiek staje się dużo bardziej świadomy i otwarty, tolerancyjny i więcej rozumie, tak mi się wydaje.
Otw- otwarty. Tak, myślę, że nauczyliśmy się bardzo dużo w trakcie tej
Tak.
Czyli to, co zobaczymy, to nasze i nikt nam tego nie zabierze.
podróży.
Oczywiście.
Bardzo Wam serdecznie dziękuję za rozmowę, a my, drodzy Państwo, i Wy przede wszystkim podróżujcie, nie myślcie za dużo, tylko działajcie, bo jak można było zobaczyć, to jest coś pięknego. Bardzo Wam serdecznie dziękuję i do
Dziękujemy
Bardzo Wam dziękujemy.
miłego zobaczenia.
serdecznie.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.